Tubę razem robioną zaczniemy robić nie odtąd, tylko odtąd. I najpierw zrobimy sobie ozdobny dół, a później pojedziemy w górę samymi prawymi oczkami. Żeby zacząć robótkę w środku, nie będziemy ją zaczynać w tradycyjny sposób, ale wykorzystamy pomocniczy szydełkowy łańcuszek. Do zrobienia łańcuszka potrzebne nam są resztki. Ja wybrałam jakiś biały akryl. Tak jak mówiłam wcześniej, dobrze jest wybrać włóczkę, która nie ma zbyt dużo włosków i się nie rozwarstwia. Będzie łatwiej na niej nabierać oczka. Jeżeli mamy na naszej włóczce supełki, nie przejmujemy się tym, one nie będą bardzo przeszkadzać. Lepiej, żeby ich nie było, ale jeśli są, to to nie jest problem. Żeby wiedzieć, jak długi robimy łańcuszek, musimy najpierw zrobić sobie oczywiście próbkę prawymi oczkami z naszej włóczki docelowej. Czyli bierzemy włóczkę, z której będziemy robić całą tubę i robimy sobie próbkę oczka prawe, mierzymy ją i obliczamy, ile centymetrów, ile daje nam oczek. Lub ile oczek, ile centymetrów. W moim przypadku będę robiła razem z Wami tubę z tego fioletu i wyszło mi, że trzynaście oczek daje mi pięć centymetrów. Powstaje teraz pytanie, jak szeroka ma być nasza tuba, jaki ma być jej obwód. To zostało wyjaśnione w samym wpisie na blogu, ale jest to mniej więcej obwód w biuście, troszeczkę większy, jeżeli chcemy, żeby tuba była luźniejsza. Ja akurat chcę, żeby rzeczywiście była dosyć luźna, dlatego przyjęłam, że obwód mojej tuby to jest sto centymetrów. Dlatego potrzebuję dwustu sześćdziesięciu oczek. Skoro będę miała dwieście sześćdziesiąt oczek z tej włóczki, przepraszamy, mamy jakiegoś pana lecącego na motolotni, ewentualnie helikopter. To już. Będę miała dwieście sześćdziesiąt oczek. <clears throat> Dlatego robię sobie też dwieście sześćdziesiąt oczek łańcuszka pomocniczego. Zrobimy go troszeczkę więcej, żeby mieć w razie czego pole manewru przy nabieraniu. Łapiemy w rękę szydełko, łapiemy w rękę włóczkę pomocniczą i przekładamy sobie w ten sposób. Z przodu mam końcóweczkę, z tyłu nitkę do kłębka. Przekładam sobie końcówkę do przodu. Jeszcze raz.
I mam teraz pierwszą pętelkę, przez którą będę robić pierwsze oczko łańcuszka. Zaciskamy i nasz łańcuszek robimy bardzo, bardzo luźny. Dlaczego? Ponieważ wtedy łatwiej będzie nam na nim nabierać oczka. Czyli nie bardzo ścisły, nie taki, tylko każde oczko sobie wyciągamy. Nie przejmujemy się tym, że one są nierówne. Ten łańcuszek i tak sprujemy. Robimy sobie takich oczek łańcuszka dwieście sześćdziesiąt plus około dziesięciu zapasowych. Oczywiście ja mówię o moim przypadku. Więc ja zrobię około dwieście siedemdziesiąt, a nawet dwieście siedemdziesiąt pięć oczek łańcuszka.